Tutaj pogadałem z lekarzem, jak to jest z urazami. Fajna taka terminologia medyczna, otwierająca oczy. Obrażenia się leczy, mówi. Urazom się zapobiega. Są urazy fizyczne, psychiczne. Jest ten syndrom pourazowy. Ponoć skutkiem syndromu pourazowego drażliwość, uleganie zmęczeniu, często ucieczka w nałogi. To tyle od takiej strony lekarskiej. Uraz to trauma, to chyba z greckiego. Tak się to tłumaczy.
Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Urazy chętnie darować. To jest związane z zamknięciem raz na zawsze. Jezus dał taką możliwość swoim apostołom, swoim uczniom, że mogą zamknąć sprawę, którym odpuścicie grzechy, są odpuszczone. To jest niesamowita rzecz, móc powiedzieć raz na zawsze. Koniec z tym, sprawa załatwiona. To jest chyba powiązane z tym, co było wcześniej, z krzywdami, które nas dosięgają. Często niesiemy je bardzo długo, a potrzeba by je zostawić. I do tego wzywa nas ten czyn miłosierdzia. Darować, powiedzieć, to już zamknięte.
Kiedy byłem w seminarium, już po moim nawróceniu, zawsze przerażała mnie miłość Pana Boga. Takie trochę głupie słowo, przerażała miłość Pana Boga, ale wyobrażałem sobie, że Pan Bóg nie może mnie kochać tak bardzo, żeby mi wszystko darować. Że ta spowiedź święta to może nie do końca tak, że Bóg mi wszystko daruje, a może coś zostawia, jakiś problem nierozwiązany. Zawsze się tego bałem i nie potrafiłem tego zrozumieć. Ale przyszło takie niesamowite światło. Niesamowite światło, po której spowiedzi doświadczyłem czegoś niesamowitego. Niesamowitej miłości, że ten grzech, który był w moim sercu, przestał istnieć. Że ten grzech, który mnie trwonił, który mi rozwalał życie, który odbierał mi oddech, Bóg przemienił, bo dotknął mnie w to najbardziej bolące miejsce. I co mnie to uczy? Czego mnie to uczy? Tego, że powinienem postępować tak samo.
To chyba krzywdy powodują, że mamy urazy, że potem z kimś nie chcesz się zadawać, że go unikasz, że nie lubisz, jak gdzieś tam się pojawia, wychodzi za rogu, że go nie dodajesz do znajomych na Facebooku, bo ci wyrządził krzywdę. A Jezus mówi, urazy chętnie darować, chętnie. Szczerze, nie umiem. Często nie potrafię. Dużo mnie to kosztuje. To chyba też jakoś się łączy z przebaczeniem. A przebaczenie nigdy nie jest łatwą sprawą. Co mnie ratuje? To, że wiele razy uraziłem Jezusa, a On mi zawsze podarował. Wiele razy uraziłem Jezusa i On mi za każdym razem to podarował. Okazał mi miłosierdzie. To mnie ratuje. To mi otwiera oczy, serce.
Może nieraz zostanę skrzywdzony, może nieraz są wielkie winy, które gdzieś dotykają mojego prywatnego życia, bo ktoś, może zupełnie niechcący, dotknął mojego serca, życia, może mojego bliskiej mi osoby. Uczyć się od Jezusa. My tak jak w tej Ewangelii, kiedy przychodzą do Niego, Panie, ile razy mam wybaczać? Czy aż 7 razy? Jezus mówi 77. Zawsze. To jest trudne, by wybaczyć.
Ciekawa sytuacja w naszym świecie jest właśnie z tym, że trudno jest darować. Raczej ciągle się pomaga. Jeśli coś jest niewydolne, jeśli coś jest trudne, to ktoś nie powie zbankrutuj. Nikt nie powie, to ja ci to daruję i zaczynaj od nowa. Raczej ciągle się pomaga mu. Jakby musiał ciągle doświadczać tego, że jest od kogoś zależny. I to jest ciekawe, że my się wobec tego nie sprzeciwiamy, że ciągle pozwalamy siebie w pewien sposób poniżać, bo ktoś będzie mówił, co my mamy robić. Często właśnie nie stać człowieka na to, żeby powiedzieć, ja Tobie daruję. Daruję jakąś rzecz, którą mi uczyniłeś, daruję Ci to, co Ty masz wobec mnie, jakąś zaległość. To jest trudne zadanie i ten czyn miłosierdzia uczy nas tego, byśmy mogli o pewnych rzeczach całkowicie zapomnieć.
Ale jedna też taka myśl, którą też podsunął mi jeden z kapłanów, którego spotkałem na drodze swojego życia, że wybaczenie ważne nie jest dla tej osoby, bo czasami są osoby, które o to wybaczenie nigdy nie poproszą, bo nie skruszą serca. Ale to wybaczenie mi jest potrzebne, żeby ta sprawa mnie nie bolała, żeby ta sprawa, ta blizna na moim sercu w końcu się zagoiła. Dlatego chcę mówić: Panie, dodawaj mi siły, abym mógł powiedzieć: wybaczam. Umieć wybaczać to trudne, ale też mnie i Tobie potrzebne. Więc ucz się od Chrystusa, by wybaczyć sobie, ale też drugiemu człowiekowi.
Kiedy spoglądam swoje życie, to tak szybko nie jest łatwo komuś darować. Nie jest łatwo powiedzieć, ja już to zostawiam za sobą. I chyba ważne jest to, żeby cały czas uczyć się tego, by być jak Jezus, by modlić się i Jemu powierzać to swoje życie. Zostawić za sobą długi, urazy i komuś powiedzieć prosto w oczy: wybaczam Ci, chcę, abyśmy byli ze sobą równymi, nie jeden od drugiego zależny.
Jest w Ewangelii przejmująca, dramatyczna opowieść o słudze, któremu Bóg podarował tak wielki dług, którego nigdy nie był w stanie spłacić. I potem ten sam sługa, obdarowany przez Boga, idzie do swojego współsługi i dusi go za to, że tamten nie oddał mu śmiesznego długu. Nielitościwy sługa. Przeczytajcie sobie uważnie, jakie tam są skutki, konsekwencje, kiedy nie umiem podarować tego, że ktoś mnie uraził, a przecież każdy z nas jest niesamowicie, obrzydliwie obdarowany przez Boga. Chętnie nam podarował nasze urazy.